Dzień dobry, pierwszy dzień lutego, witamy z rynku hurtowego w Broniszach. Jak już widać na pierwszych kadrach, e, alejki są raczej puste. E, sadownicy narzekają na bardzo małą ilość kupujących. I tak e, jesteśmy u producentki tutaj z okolic e, Zagłębia Grójeckiego. Naprawdę piękny szampion, równy, elegancko ułożony, przysłowiowa góra-dół, tak jak dopowiada z tyłu szampion Reno. W tej chwili realnie osiemnaście złotych. I jak dopowiada producentka, no niestety w grudniu te ceny były wyższe, a koszty przechowania tych jabłek były znacznie niższe. Podobnie sytuacja wygląda w przypadku Ligola i niestety główna, to, to, to co przede wszystkim uderza dzisiaj w producentów, sadowników sprzedających na rynku, to niezwykle mała ilość sprzedających. Tu niektórzy mi mówili, że w ciągu ostatniej doby sprzedali zaledwie po kilka, po kilka skrzynek. Przed Państwem jabłka sadownika z okolic Jasieńca. Ostatnia skrzynka odmiany Lobo sprzedawał poprzednie w granicach trzydziestu złotych. Ta, jak też komentuje z uśmiechem, już nieco przebrana, trochę niższej jakości. Lobo, jak i Cortland to trzydzieści złotych, jednakże w ich przypadku kupujący no, wymagają tej jakości, no bo wychodzą z założenia, że skoro płacą prawie dwukrotnie tyle, co za standardowe odmiany, to mogą tej jakości dużo, dużo wyższej oczekiwać. Retiona Prince, jak widzimy, zerwany w odpowiednim momencie, przede wszystkim ładnie wysortowany, równy od siedmiu do ośmiu, od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu milimetrów i bardzo ładnie się kontrastuje z białą, z białym papierem. Niestety nie jest, nie, nieładnie wygląda, mówiąc kolokwialnie, jego cena. Cena wywoławcza takich jabłek to dwadzieścia złotych za skrzynkę, czyli złoty trzydzieści trzy. Realnie kupują, sprzedający, nasz rozmówca przystaje na osiemnaście złotych za skrzynkę, czyli złoty dwadzieścia za kilogram. Za takie piękne jabłka. Podobnie w przypadku już takiego dobrze przełamanego, a raczej żółtego Goldena Deliciousa też realnie około dwudziestu złotych, osiemnastu do dwudziestu złotych za skrzynkę. Odmiana Alwa cieszy się nieco większą popularnością jak odmiany standardowe typu Jonagored, Szampion, Ligol, jednakże no nie, trzeba, nie można tu powiedzieć, że jakoś ten popyt na Alwę jest strasznie duży. Realnie ceny wywoławcze e, takich owoców to jest dwadzieścia pięć złotych za kilogram. Wiadomo, w przypadku większych ilości no ta cena o kilka złotych na skrzynce spada. I znaleźliśmy także grubszego boskopa, dokładnie piękną z Boskoop, E, trzydzieści pięć złotych cena wywoławcza, realne ceny przy większych ilościach, e, właśnie za takie popular-, coraz popularniejsze, e, kulinarne jabłka to trzydzieści złotych za skrzynkę, czyli dwa złote za kilogram. Również nieco droższy od standardowych odmian jest Cortland. Takie jabłka, jakie Państwo widzą, e, sadownik, e, oferuje po dwadzieścia pięć złotych za skrzynkę. I wracając do odmian najpopularniejszych, czyli Szampion, e, tutaj mamy Ligola, Jona Goreta, Elizę i tak dalej, i tak dalej. No niestety to jest, tak jak żeśmy pisali w kilku artykułach, e, uciera się pewnego rodzaju standard, czyli dwudziestu złotych ceny wywoławczej, a te realne ceny siedemnastu, osiemnastu, dziewiętnastu, zależy, e, jaki moment, jaka jakość jabłek, jaka ilość. E, w przypadku, e, jabłek, e, drobniejszych, no to realnie ta cena spada do złotówki za kilogram, czyli do piętnastu złotych za taką piętnastokilogramową skrzynkę. Mamy luty, zbliża się święto, e, walentynki, Dzień Świętego Walentego. E, no i w związku z tym sadownicy zaczynają oferować właśnie takie specjalne, okazyjne jabłka. E, po naklejeniu specjalnych naklejek, e, w ciemnym kolorze, właśnie w tym miejscu, e, miąższ, przepraszam, skórka zostaje w kolorze właśnie zielonym. No i tak powstaje taki, w naturalny sposób, e, powstaje taki napis. Dziś, e, cena takiego jabłka, takiej sztuki w hurcie to dwa pięćdziesiąt, e, za sztukę właśnie. Sprzedaż, no na razie nie, nie prezentuje się jakoś, e, jakoś wielkiego popytu nie ma na te jabłka, jednakże sadownicy dopowiadają, no, że być może jeszcze jest zbyt wcześnie do walentynek, mamy w końcu jeszcze te trzynaście dni. Krajowa Gruszka Konferencja. E, producent informuje o ciekawym trendzie, e, jeśli chodzi o sprzedaż. W ogóle takie owoce, jakie Państwo widzą, to w tej chwili osiemdziesiąt złotych za skrzynkę, cztery złote za kilogram. E, sprzedaje, e, te owoce od zbiorów, od września. Na początku większym popytem, zainteresowaniu kupujących cieszyła się gruszka z importu. Dziś to się przestawia i chociaż gruszki krajowej już, e, ubywa, brakuje, coraz trudniej, rzadziej ją można spotkać, to klienci doceniają smak polskiej gruszki i kupujący w związku z tym, tak jak, e, kieruje nas łańcuch popytu, podążają, e, za przekonaniami, za popytem konsumentów i chcą, e, kupować gruszkę krajową ze względu właśnie na smak.